Bądź Anon level osiemnasty. Bądź byłym harcerzem. Byłem, bo dawało ci to zbyt wielkiego raka. Miej z tamtych lat dobre wspomnienia. A to znaczy, dla kogo dobre, dlatego dobre, bo niektórzy ich bohaterowie do dzisiaj nie mogą się wysrać, ale o tym później. Zaczęło się jakże nietypowo od początku, czyli od zapisania się do ZHP. Przydzielili mnie do zastępu z dół do bół, którego placówka była dobre 10 km od miasta. Powiesz fajnie, z dala od miejskiego zgiełku, prawdziwe harcerstwo. Chuja prawda, zwłaszcza jak musisz sobie sam na rowerze zapierdalać, bo ojciec nie będzie sobie nowego pasata po takich drogach brudził, a drugiego gówniaka nie trudno zrobić, jak mi kiedyś po pijaku powiedział, jak ja go kurwa nienawidzę. Jebać starego. By the way, podobno jak usnął pijany w rowie, to jednemu psu się to udało, ale to tylko legenda. Od razu zaprzyjaźniłem się z Mateoszem i Piotrkiem, zwanym Lambertem. Ksywa ta oczywiście pochodzi z Wiedźmina. Lambertem został, gdy podłożył naszemu drużynowemu pułap pułapkę na myszy u progu domu. Wbrew jego oczekiwaniom, drużynowy wyszedł znacznie wcześniej i wdepnął w to małym palcem. Natychmiast zauważył sprawcę i w bólach wrzasnął PIOTREK, PIOTREK, TY CHUJU! Sam drużynowy to też kawał wysyna. O nim jednak później. We trójkę staliśmy w szeregu nowo przyjętych pierwszego dnia harcerstwa. Zaprzysiężenie, jedzenie, śmieszkowanie. Myśleliśmy, że drugi dzień minie tak samo, ale te nasze kalkulacje były tak udane, jak lądowanie pewnego prezydenckiego samolotu. Od szóstej rano wyrwał nas z łóżek, kazał po lesie biegać i jałowiec zbierać. Kurwa jałowiec! Sprytnie, bo tobie to po nic nie podjesz przy, zbier przy zbieraniu malin czy jagód. Tak z pełnymi koszami wieczorem wróciliśmy na bazę. Zebrał ich zawartość i jak zobaczył, że norm ma tylko dwa razy przekroczona, to powiedział opierdalacie się chyba w tym lesie. Wieczór umiliła nam mała dawka dynamizatorów dostarczonych przez gościa zwanego Muchą. Cały tydzień zapierdalaliśmy po lesie zbierając kulki jałowca. Kulki jałowca. Rodzice byli bardzo zadowoleni, bo niby tacy spokojni i poukładani wróciliśmy. Jakby spędzili 50 godzin w lesie też by byli. Następny tydzień to był czas zemsty. Wywiózł nas na pole rzepaku. Powiedział, że z innego się sadzić nie opłaca. Chuje prawda. Jak się ma niewolniczą siłę roboczą, to wszystko się opłaca. Masa rzeczy osobistych stanowiła kontrabandę. Lambert zakupił paczkę Juicy Fruits. Spróbował je ostentacyjnie zjeść. Na to pan druh wyrwał mu ją z ręki i opierdolił niczym durczoki, kiedy myślał, że nikt nie widzi, zjadł je wszystkie naraz. Wieczorem jebnęliśmy śmiechem, gdyż wiedzieliśmy, jak działa przydawkowanie tych gum. Po dotarciu ze zbiórki do obozu, drużynowy pobiegł do kibla niczym Bolek na komendę milicji. Jęczał i przeklinał na przemian kilkanaście godzin, nie mogąc defekować. Aby dopełnić dzieła zniszczenia, jego psychiki, wybraliśmy jednego z nas o najmniej charakterystycznym głosiu następującą rzecz. Podszedł pod same drzwi wychodka i przez te serduszko zapytał, jak idzie? Może w czymś pomóc? Alcem przepchać? Zrobił to oczywiście tak, żeby pół lasu słyszało. Schował się natychmiast za budką. Drużynowy wybiegł bez podciągania spodni, krzycząc ZAPIERDOLĘ cię TY KURWIU! Wyjebał się w dodatku na pierwszej nierówności. Cisnęliśmy z niego przez kolejne dwadzieścia posiedzeń przy dynamizatorach. Kojarzycie może zbiórki żywności? Tak, kiedy zmienili drużynowego, nowy zaczął nas na takie akcje wysyłać. Miało to plusy, bo nażleć się za darmo jest miło. Zawsze ci mili ludzie wrzucali coś, co opłacało się podprowadzić. Regularnie podrzucał coś pewien niepodejrzany dziadek. To, co on dodawał, zabieraliśmy dla siebie, bo to najlepsze możliwe fanty. Na ostatniej zbiórce obłowiliśmy się jak cygan w samoobsługowym. Zaplanowaliśmy inbę w ostatnim domku obozu na dzień, kiedy teoretycznie nie powinno nas w nim być. Nadmienie, że tojtojka stała właśnie przy tym domku, więc było blisko nie jebało. Poza naszą trójką przyszedł jeszcze Mucha i dwóch randomów. W ruch poszły dynamizatory. I żarcie. Po godzinie pojawiły się śmieszne papierosy. Tego żarcia starczyło jedynie na pierwszy etap gastrofazy. jarani poszliśmy w las szukać jedzenia. No wtedy to się logiczne wydawało, bo gdzie jak nie w lesie? Niesieni energią zielonych liści zapuściliśmy się jakieś dobre pięć kilometrów. W międzyczasie jeden random i mucha gdzieś odpadli, ale nikt nie dawał o to jebania. Nie wiecie jak apetycznie wyglądał ten ocalały po pierwszym rajdzie jałowiec. Gdyby stary drużynowy widział, jak szybko teraz zbieraliśmy te kulki, byłby pod wrażeniem. Wkurwiłby się także, widząc, jak szybko je spożyliśmy. Jałowiec oczywiście nie wystarczył, żeby się najeść, ale wystarczył, żeby uwolnić demona. Spytacie, co uwolnić? Nie słyszeliście o demonie z dupy? Właśnie cztery wyrywały się na wolność. Nie mogąc się ruszać, uwolniliśmy je w najbliższe krzaki. Gdy my skończyliśmy, Lambert dalej nie mógł wstać z wiadomych przyczyn. Mateosza znowu dopadła gastrofaza. Sza znowu dopadła gastrofaza. Popierdoliło go tak mocno, że wlazł na drzewo i szyszki zaczął pierdalać Nagle usłyszeliśmy dźwięk. Samochodu. Rozejrzałem się dookoła. Staliśmy z 8 metrów od drogi, którą właśnie ktoś nadjeżdżał. Kierował nim, a jakże ten sam dziadek, którego porodu, ty prowadziliśmy. Wyglądał przez opuszczoną szybę i gdy tylko nas mijał, krzyknął: Ci że teraz to tylko strają w lesie, siszki wpierdalają i pewnie nie zaruchają nigdy. Hehe. A Jadwiga z siedzenia pasażera zrobiła nam zdjęcie: Rzeżuncjo, ja pierdolę. Szegryfekse. Tak właśnie powstało pewne zdjęcie i hasło, że harcerze jedzą szyszki, syrają w lesie i nigdy nie zaruchają. By the way, ostatnie to kłamstwo, bo jak napisałem Mucha z kolegą gdzieś zniknęli. Nie mówcie mu, że wiecie. Zdjęcie na szczęście zniknęło, ale hasło pozostało. Przestałem być harcerzem. Profit.